W tym filmie omówimy sobie trzy pierwsze odcinki Ironheart oraz przyjrzymy się wszystkim detalom, które mogliście przegapić. A trafił nam się nawet Robert Lewandowski. Zapraszam. Zaczynamy od flashbacków Riri i jej najlepszej przyjaciółki. Riri wspomina, że chce być lepsza od wszystkich wybitnych ludzi w świecie technologii. Wiecie, takich jak Jobs, Gates, Hank Pym czy Tony Stark, który jest dla niej inspiracją. W ogóle śmiesznie tak słyszeć faktyczne nazwiska z naszego świata, jak Steve Jobs, zestawione na przykład z Tonym Starkiem. A Natalie po prostu mówi, że chętnie zobaczyłaby młot Thora.
A night with Thor and his hammer.
No i nie mówi tutaj o Mjolnirze. Riri mówi o tym, że po jej stażu, no bo tak nazywa jej pobyt w Wakandzie, nie mogła zatrzymać stroju, którego tam używała, a do budowy nowego stroju potrzebuje hajsu, którego nie ma.
I need cash. Money.
Więc pomaga innym studentom, budując dla nich różnego rodzaju technologie w zamian za hajs. Przy wymianie mamony z jednym ze studentów widzimy książkę Look Out for the Little Guy, a jest to książka Ant-Mana. Szkoda, że Tony Stark już nie żyje, bo w Civil War odwiedził on MIT i dał hajs wszystkim studentom na ich projekty.
All of your projects have just been approved and funded.
W założeniu Riri chce zbudować tą zbroję, żeby skrócić czas reakcji służb, takich jak strażacy, ratownicy czy ekipy poszukiwawcze. Może to mieć związek z tym, że jej przyjaciółka i ojczym Gary zostali zastrzeleni, a może gdyby służby przybyły tam szybciej, to nadal by żyli. Widzimy też ujęcie, że Riri próbuje odtworzyć AI, które stworzyła Shuri w Wakandzie Forever, czyli Griot.
Griot, give me the controls!
As you wish, Princess.
Widzimy też profesora Wilkinsa, którego mogliśmy już wcześniej zobaczyć w Civil War, właśnie jak Tony Stark odwiedził MIT. Riri jest wezwana na dywanik i mówi, po co mi w sumie te studia? Co jest dokładnie tym samym pytaniem, które zadają sobie studenci w Polsce. Finalnie zostaje ona wywalona z MIT przez swoje zachowanie, no i przez to, że pomagała innym studentom za hajs. Później części jej zbroi przylatują do niej, podobnie jak to miało miejsce ze zbroją Tony'ego. Dowiadujemy się też, że zbroja, którą zbudowała podczas pobytu w MIT, pochodzi z jej kasy za stypendium, więc może ją zabrać ze sobą. Poznajemy AI tej zbroi, czyli Trevor,
What's up? I'm Trevor.
który tak samo jak ChatGPT solidnie halucynuje. I Riri chce, żeby ten zabrał ją do domu w Chicago, a ten mówi jej o amerykańskim zespole rockowym.
Chicago.
Chicago is an American rock band.
No, typowe AI. Później poznajemy ekipę Hooda, który podbija pod jakieś mieszkanie z busem, na którym widnieje napis Friendly Neighborhood Service. Tak samo jak Spider-Man mówi o sobie Friendly Neighborhood Spider-Man. W skład ekipy wchodzi kuzyn Hooda, John. Zajmuje się HR-em i jest kierowcą w ekipie.
Bliźniacy Ross i Jerry. Są oni wzorowani na Blood Brothers w komiksach. Są kosmicznymi bliźniakami i służyli m.in. Thanosowi. A pierwszy raz pojawili się w komiksie Iron Man z 73 roku, gdzie walczyli właśnie z Iron Manem. Dalej mamy Clown, która jest ekspertką od pirotechniki i potem dość kontrowersyjna postać, czyli Slug, grana przez Drag Queen, która jest hakerem. Jest jeszcze Stewart, który bardzo chce, żeby mówiono do niego Rampage.
It's Rampage, not Stu. It's not Stewart. Rampage.
Rampage to też postać w komiksach, jednak jest tam zupełnie inaczej przedstawiona. Stworzył on egzoszkielet i po serii porażek zaczął współpracować z Punisherem i również dołączył do gangu Hooda. To na jego miejsce wskoczy Riri, no ale o tym za chwilę. W akcji Rampage nie umie wyłączyć systemów obronnych i cała akcja gangu prawie się nie udaje. Po całym napadzie ekipa się zmywa, a my poznajemy Hooda, szefa ekipy. W komiksach Parker Robbins jest drobnym złodziejem, który po zabiciu demona powiązanego z Dormammu ukradł jego kaptur i buty, nadając mu takie moce jak niewidzialność czy latanie. Dormammu dał mu jeszcze większą moc, żeby zabił doktora Strange'a, no ale został powstrzymany przez Avengers. W serialu myślę, że swoje moce Hood zdobędzie dzięki Mephisto, a nie Dormammu. No ale o tym też później. Wracamy do Riri, która w końcu przybyła do Chicago i mówi Trevorowi, żeby wyrównał ciśnienie w zbroi, bo źle się czuje. Chociaż myślę, że Riri może tutaj dostawać ataku paniki, tak jak to będzie miało miejsce w późniejszych fragmentach. Finalnie AI zostaje odłączone od zbroi po tym, jak Riri została wywalona z MIT. A w międzyczasie na ziemi jakiś ziomek mówi, że Thanos to dopiero początek i że tym razem Tony nas nie uratuje.
Thanos was just the beginning. Tony can't save us this time.
Co oczywiście nawiązuje do snapa Tony'ego. Riri rozbija się o chodnik, a jej awaryjne lądowanie wyryło na ziemi nazwę serialu, czyli Ironheart. Riri próbuje wrócić do domu, a mieszkańcy ewidentnie jej nie znają i próbują jej nadać różne ksywki, jak Iron Chick czy Iron Girl.
Iron Chick. Iron Girl, say, say, say.
Ciekawe kiedy, no i czy w ogóle Riri zacznie sama na siebie mówić Ironheart. Później poznajemy jakiegoś młodziaka imieniem Landon, który jest totalnym szefem i pomaga jej zataszczyć strój do domu. Riri podsłuchuje rozmowę swojej mamy z przyjaciółkami, które mówią jej, że dzieci mogą tak odreagowywać po traumatycznych wydarzeniach. Mowa tutaj oczywiście o zabójstwie Natalii i ojczyma Riri. A sama mama Riri zastanawia się, czy to jest tak naprawdę odreagowywanie tamtych wydarzeń, czy Riri po prostu taka jest. No a cała ta rozmowa wynikła z tego, że Riri została wyrzucona z MIT, a jej mama od razu o tym wiedziała, bo zapłaciła jakiemuś woźnemu, żeby miał na nią oko. Mama Riri pyta się, czemu buduje ona dla siebie trumnę, mając na myśli zbroję. A ta jej odpowiada, bo mogę.
Because I can.
I tego stwierdzenia Riri będzie używała kilka razy później, a nauczyła się go właśnie od swojego ojczyma, który tak samo jej odpowiedział, gdy zapytała się go, dlaczego buduje silnik od zera, zamiast go po prostu zupgrade'ować. Później ze swoim przyjacielem, Xavierem, rozkminia to, że jest w stanie zbudować 100 innych rzeczy, ale ludzie i tak tego nie zobaczą. Zwrócą uwagę tylko na zbroję, zwłaszcza kiedy zbuduje taką najlepszą ze wszystkich dotychczasowych. No powiem wam, nie lada zadanie sobie narzuciła, żeby przebić wszystkie inne zbroje Tony'ego. Xavier zabiera Riri pod garaż jej ojczyma i wspomina jego furę, przy której Riri spędzała całe dnie. Ta mu odpowiada, że sprzedała to auto, bo potrzebowała pieniędzy. Tą furę mogliśmy już wcześniej zobaczyć w Wakandzie Forever, gdzie najpierw jedzie nią Okoye, a później w ramach podziękowań naprawia ją Shuri i przekazuje Riri. Widać, jakie znaczenie miało dla niej to auto, a i tak postanowiła je sprzedać, żeby mieć pieniądze na budowanie zbroi. Gdy Riri wraca do domu, widzimy Johna, który szuka zastępstwa za Stewarta, który nawalił w poprzedniej misji. Następnego dnia Riri próbuje kupić potrzebne jej rzeczy, niestety nie ma kasy, no i tutaj znowu pojawia się John, który płaci za nią i widać, że bardzo dogłębnie zapoznał się z jej historią, bo wymienia praktycznie całą jej edukację lata po kolei. A na koniec wręcza jej wizytówkę z ofertą pracy. Ale też zadaje jej bardzo dobre pytanie. Dlaczego nie pracuje dla jakiejś firmy Starka?
How come you're not working at, like, I don't know, Stark Industries or something?
I w sumie na to pytanie tak naprawdę nie dostajemy odpowiedzi. I trochę szkoda, bo cała fabuła tego serialu oparta jest na tym, że Riri potrzebuje kasy, no ale właśnie, skoro jest taka mega inteligentna, to czemu nie zacznie zarabiać w najlepszych firmach technologicznych? Przecież za kogoś takiego jak ona, to firmy by się zabijały. Riri trafia na wskazane miejsce na wizytówce. I mamy scenę, którą widzieliśmy już w trailerze, ale gdzie widać też charakter Riri. Dostaje zadanie, że musi się dobrać do maski gazowej, a ta w ogóle nie działa tak, jak sobie Hood to wyobraził. I wydostaje się z windy na swoich warunkach. Okazuje się, że nie tylko ona miała taką ciekawą rozmowę kwalifikacyjną, bo Stewart również dostał zadanie w windzie, a Riri przebiła jego czas.
You beat Stewart's time.
Who is Stuart?
Present.
No i tym samym czas Stewarta w drużynie się skończył. Hood bardzo sprytnie przekabaca Riri na swoją stronę. Wiadomo, hajs, którego potrzebuje, to jedno, ale mówi jej też, że dam ci narzędzia, dzięki którym spełnisz swoje marzenia.
And I will give you the tools to help you carry out your vision.
No kurde, brzmi to jak taka typowa obietnica diabła, który chce, żeby z nim podpisać jakiś pakt. Riri bierze hajs i przygotowuje zbroję. W ogóle mam wrażenie, że to jest najszybciej zrobiona zbroja w historii. Ile ona ją tam robiła? 2 dni? Słucha kawałka, który przygotował dla niej Xavier, a nagranie zawiera głos Natalie.
Hey, Xavier, it's me, Nat.
To przywołuje wspomnienia Riri z nocy, gdy ojczym i Natalie zostali zastrzeleni. Dostajemy też to powiedzonko od jej ojczyma, że buduje nowy silnik, bo może.
Okay, then why'd you do it?
Because I could.
Całe te wspomnienia wzbudzają w Riri atak paniki. Dostajemy też spojrzenie na plecy Hooda, które są całe pokryte w jakichś mrocznych żyłach. A John próbuje to ukryć tatuażami. Teraz jeszcze mu się to udaje, ale będzie to coraz cięższe do zrobienia. Riri próbuje stworzyć nowe AI do swojej zbroi i skanuje swoje fale mózgowe. Gdy wracamy do Hooda, to w tle leci piosenka, której tekst brzmi Go to the devil, czyli idź do diabła. Dokładnie wtedy, kiedy mamy ujęcie na Hooda.
Go to the devil.
Co za przypadek.
Riri poszła w kimę, a gdy skanowanie się skończyło, okazało się, że AI, które stworzyła, to jej zmarła przyjaciółka Natalie.
Who the hell else would it be, bitch?
Drugi odcinek ma tytuł Will the Real Natalie Please Stand Up, co jest nawiązaniem do piosenki Eminema Will the Real Slim Shady Please Stand Up. A odcinek zaczynamy od Natalie. Riri nie może uwierzyć w to, że jej AI to właśnie Natalie i od razu chce ją usunąć. No i tutaj jest bardzo ciekawa rozmowa Riri z Natalie, no bo nie stworzyła ona zwykłego AI, które po prostu będzie wykonywać jej polecenia. A Riri wydawało się, że tak właśnie powinno być. Nazywa nawet Natalie pomyłką.
You are a mistake.
A ona właśnie zamiast wykonywać polecenia, to tak troszkę droczy się z Riri, jak właśnie jej najlepsza kumpela. Moim zdaniem jeden z lepszych elementów tego serialu to takie inne spojrzenie na AI zbroi. Można też zauważyć, że Riri na tapecie ma już wcześniej wspomnianą furę. Tym razem nazwę serialu dostajemy jako nazwę jednej z ulic Chicago. Riri idzie na zebranie ekipy, gdzie przygotowuje się na kolejną robotę. Dostajemy też kilka szczegółów o poszczególnych członkach zespołu, jak na przykład to, że Slack pochodzi z Madriporu,
Our hacker extraordinaire from Madripoor.
czyli futurystycznego miasta, gdzie na przykład Shang-Chi dostał wpiernicz od swojej siostry, czy właśnie jest to miasto, gdzie Zemo pokazał swoje kocie ruchy. Clown podpaliła auto swojego ex i tak została specem od pirotechniki. Hood przedstawia bliźniaków właśnie jako Blood Brothers, którzy po prostu dobrze się biją. John mówi, że jest wyspecjalizowany w...
Scherma de Stiletto Siciliano.
A Clown fajnie to przetłumacza, że po prostu kocha noże.
Hi, I'm John. My parents didn't say I love you, so now I play with knives.
Akcja polega na wyłączeniu systemu podziemnych tuneli i zaszantażowaniu właścicielki firmy. Te tunele mega przypominają coś, co tworzy Musk w swoim Boring Company. Przed akcją Riri przygotowuje swoją zbroję i sprawdza listę ludzi, którzy kupowali coś na czarnym rynku. Tutaj mamy pełno nazwisk osób, którzy w jakiś sposób są powiązani z Marvelem. Kompozytorzy muzyki, księgowi, dyrektorzy artystyczni itd. Ale dla nas, jako Polaków, najważniejszy jest tutaj oczywiście najbardziej znany Polak, czyli Jan Paweł II.
A moją życiową ambicją jest zostać najsłynniejszym Janem Pawłem w historii Polski.
Nie no, tutaj akurat wymienili tego drugiego najbardziej znanego Polaka.
Dzisiaj nie stworzyliśmy praktycznie żadnej klarownej sytuacji.
Znajdują ziomeczka, który może mieć części, których Riri potrzebuje. Problem tylko taki, że mieszka on kawał drogi od domu Riri. No i tutaj wchodzi cały na biało London. Riri chce od niego wózek za dwie dyszki, a ten jej odpowiada, że jak da 40, to się dogadają. Wiecie, inflacja, no i wszystko wina Tuska.
Hey, don't blame me. Blame inflation.
Zanim jeszcze widać event o nazwie Stark Expo, ten sam z Ironmana 2. Poznajemy Joe, co tak naprawdę nie jest jego prawdziwym imieniem, ale o tym potem, który na początku daje po prostu sobą pomiatać. Widać, że gość jest taki jakiś straumatyzowany, ale próbuje się jakoś trzymać i wiesza sobie wszędzie napis Live, Love, Love, czyli żyj, śmiej się, kochaj. Riri mówi Joe, że musi być twardszy i stawiać czasami na swoim.
Musisz być twardy.
A ten jej odpowiada, że ją ludzie muszą szanować, bo ma śmiercionośną zbroję. Widać, że ta zbroja go bardzo niepokoi. Po dotarciu do bunkra, w którym Joe trzyma swoje technikalia, bronię, bionikę, widzimy kolejne napisy Live, Love, Love. Joe nawet się tłumaczy, żeby nie patrzeć na te wszystkie bomby i rakiety, no bo ma tutaj taki elegancki napis. Więc wszystko jest git. Mówi on też o tym, że przyszłością jest bionika, czyli takie metalowe ulepszanie ludzkiego ciała. Pozwala na więcej niż broń czy zbroja. Po obejrzeniu wszystkich odcinków wiemy już, że prawdziwe imię Joe to Ezekiel Stane, czyli syn Obadiah Stane'a, głównego złego z Ironmana 1. Ezekiel Stane pojawiał się w komiksach i tam też ulepszał swoje ciało różnymi wszczepami i był takim bezwzględnym, złym geniuszem. No i tutaj widać, że Ezekiel powoli zmierza w taką stronę, w dużej mierze za sprawą Riri, która najpierw mówi mu, że powinien być twardszy, a teraz nakłoniła go do zostawiania odcisków palców na nielegalnym sprzęcie. Riri mówi też, że jej zbroja nie jest zasilana reaktorem łukowym, tak jak u Starka, no bo nie ma na to hajsu, a korzysta z paneli słonecznych i wiatru.
Mine is solar and wind powered.
No, fani Zielonego Ładu muszą być dumni. Zaczynamy tą akcję z tunelami. Bliźniacy i John wbijają do sterowni, gdzie widzimy jego fascynację nożami. Mamy też ujęcie na auto właścicielki firmy i wiemy, że już wtedy siedział tam Hood, tylko był jeszcze niewidzialny. Tylko ta niewidzialność działa na takiej zasadzie, że Hood może być niewidzialny tylko wtedy, kiedy wstrzymuje oddech. Mówi o tym John.
Damn it, Parker can't hold his breath all night.
Więc całej ekipie mocno się spieszy. Riri zgubiła pendrive z wirusem, którego dostała od Slug, więc teraz wprowadza w życie swój nowy, improwizowany plan, podobnie jak zrobiła to w tej akcji z windą.
I don't do improv, kid.
Too late.
Odczepia dłoń od reszty zbroi, a Natalie komentuje, że wygląda jak rączka. Chodzi oczywiście o tą rękę z rodziny Addamsów. Udaje jej się wyłączyć system, a Hood przedstawia właścicielce umowę, która wpisuje jego ludzi do zarządu. Mają dostać milionowe wypłaty, przywileje, dostęp do tej autostrady i tak dalej. I tutaj Hood znowu wygląda jak taki typowy diabeł, który oferuje ci pakt, a ty nie możesz się nie zgodzić.
So, ready to sign?
Po akcji Riri zostaje zatrzymana przez strażnika i tym razem Natalie dostaje ataku paniki. Być może dlatego, że została stworzona przez Riri, która ma takie ataki paniki, a być może widząc kogoś, kto celuje w nią bronią, przypomniała sobie noc, w której zginęła. Akcję ratuje Hood, który magicznie podkręca naboje pistoletu, ale postanawia nie zabijać strażnika, tylko strzela mu w ramię. Po udanej akcji Hood wygłasza przemowę, w której mówi, że zależy mu tylko na tym zespole i że muszą zmusić bogatych, żeby ich szanowali. Sam o sobie mówi, że wcześniej był nikim. Myślę, że to właśnie dlatego poszedł na jakiś deal z Mephisto. Potem widzimy faktycznie te panele, które zasilają zbroję Riri. Natalie mówi, że wyczuła jakąś dziwną energię wokół Hooda, ale nie mogła jej zanalizować. No bo to nie była zwykła energia, a coś magicznego, czego ona jako AI nie była w stanie zrobić. Riri jej odpowiada, że nie ma w tym nic dziwnego, no bo co chwilę wpadają na kosmitów, androidy czy magików.
We wake up to aliens, androids, wizards on our timeline.
I są to praktycznie te same słowa, które wypowiadał sam Wilson.
Androids, aliens, and wizards.
That's not a thing.
That's definitely a thing.
No, it's not.
Wieczorem Riri spotyka się z Xavierem, który mówi, że tęskni za Natalie i chciałby z nią porozmawiać. A Riri postanawia nie mówić mu o tym, że stworzyła ją jako AI. Peleryna Hooda jakby z nim rozmawiała i pyta go, czy mu się podobało. A znaki na jego plecach powiększają się, tak jakby musiał on zapłacić za każde użycie swoich mocy. Hood mówi też, że jest to cena, jaką musi zapłacić za to, co on mu zrobił. Ale do końca jeszcze nie wiemy, jaki deal Hood zawarł. Na koniec jeszcze mama Riri pyta się, czy jest w stanie odtworzyć Gary'ego, tak samo jak zrobiła to z Natalie. I powiem wam, że jest to taka ciekawa wizja przyszłości, patrząc na to, jak szybko AI idzie do przodu. Ciekawe, czy kiedyś coś takiego może faktycznie mieć miejsce. Widzimy też Ezekiela, który postanawia wyrzucić swój ulubiony napis, a wkurzającej sąsiadce rozwala kwiatki. Myślę, że powoli zmierza w stronę stania się kolejnym złolem w tym serialu. Trzeci odcinek zaczynamy deszczem hajsu, który układa się w napis Ironheart. Clown ubiera pelerynę Hooda i mówi, że ma wrażenie, że wymyka się prawom fizyki.
Edging on theoretical physics kind of way?
Riri chce zbadać tą energię, ale wbija John i uderza głową clown o stół.
Taka reakcja zioma mówi nam o tym, że John absolutnie nie chce, żeby ktokolwiek inny miał do czynienia z tymi mocami, bo wie, jak źle one wpływają na Hooda. Lub też po prostu nie chce się nimi dzielić. Ich kolejną robotą jest atak na kolejnego bogola, który wygryza lokalnych farmerów. Znowu w teorii chcą zabierać bogatym, a dawać biednym. Tak trochę zamiast Hooda zrobili nam Robin Hooda.
Ja kroję bogatych i biednym daję.
Bierze 8%.
Tak wam się wydaje.
Riri próbuje dopytać się Hooda, jak faktycznie działa jego peleryna, czy to vibranium, czy jakaś technologia Pyma. Próbuje sobie to jakoś ubrać w naukę, a Hood jej po prostu odpowiada, że to magia.
Magic.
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 Potem Riri daje Xavierowi jako prezent nowe słuchawki, a ten nie jest z nich zadowolony. Z jednej strony podejrzewa, że Riri w jakiś szemrany sposób zdobyła na nie hajs, a z drugiej strony mówi, że te obecne podkradała mu Natalie i dzięki tym słuchawkom może o niej pamiętać i wplatać te wspomnienia w swoje piosenki. Co miało miejsce w pierwszym odcinku, gdzie podarował Riri piosenkę, na której były fragmenty z Natalie. W domu Riri pojawia się Joe. Oboje kłamią, mówiąc, że znają się z pracy, a Joe opowiada o swoich pomysłach.
3D printed corneas, a second iron stomach, nanotech muscle fibers that increase strength.
No tutaj ewidentnie zmierzamy do jego komiksowego wariantu, w którym wzmacnia swoje ciało różnego rodzaju wszczepami. Szantażuje on Riri, żeby mu pomogła, tak samo jak ona wcześniej szantażowała jego. No to się dobrali. Potem Natalie szantażuje Riri, żeby spędziła z nią więcej czasu i traktowała ją jako przyjaciółkę, a nie AI. No więc Riri jest teraz szantażowana drugi raz w ciągu jednego dnia, czyli tak samo jak Joe.
I can handle blackmail. I get blackmailed like twice a day. <laughs>
Następnego dnia Riri postanawia faktycznie spędzić czas z Natalie, no i chillują sobie najpierw pod jakimś drzewkiem, a później odwiedzają warsztat Gary'ego. Tutaj Riri znowu dostaje ataku paniki, ale na szczęście Natalie jest w stanie ją uspokoić. Widać, że cała ta sytuacja wzbudza w Riri naprawdę duże emocje i nie umie sobie jeszcze z tym poradzić. Po powrocie do domu Riri dowiaduje się, że Rampage, czyli osoba, za którą wbiła do zespołu Hooda, została zamordowana. Stwierdza, że skoro mogli zabić Stewarta, to tak samo mogą ją zabić, więc musi się przygotować. Musi przeanalizować pelerynę Hooda i planuje to zrobić na ich kolejnym skoku. Potem John odwiedza Hooda, a ten mówi mu, czemu nie mógł poczekać, aż skończy vinyasę.
Just couldn't wait until after I finished the vinyasa.
A jest to taki styl jogi polegający na płynnych ruchach i oddechu. No, nie ma co się dziwić, że Hood stosuje takie techniki oddechowe, Bo w końcu z tym jest połączona jego niewidzialność. Czym dłużej może wstrzymać oddech, tym dłużej może być niewidzialny. John chce odwołać misję, bo tak naprawdę nie mają żadnego haka na tego ziomka od roślin. Mówi też, że Hood jest zaślepiony swoją zemstą. Czyli tak naprawdę nie chodzi tutaj o zabieranie bogatym, tylko o jakąś prywatną misję Hooda. Jeszcze nie wiadomo, co ludzie, na których napadają, mu zrobili, ale na pewno się tego dowiemy w kolejnych odcinkach. Hood decyduje się, że i tak robią ten skok i żeby John mu zaufał.
You gotta trust me.
Co jak wiemy, skończy się śmiercią Johna, no ale o tym później. Joe wszczepia sobie pierwszą protezę i widzimy, że nie wywalił jeszcze wszystkich ulubionych szyldów. Riri dopiero teraz dowiaduje się, że jest on ojcem Obadiah Stane'a i pyta się, czy chodzi o tego ziomka, który umarł w wypadku samolotowym. Wiemy, że to nie jest prawda, bo zginął wpadając do reaktora, powodując ogromny wybuch. Ale co ciekawe, agent Coulson mówi, że zatuszowali jego śmierć właśnie przez wypadek samolotu.
He's on vacation. Small aircraft have such a poor safety record.
Ezekiel nazywa swojego ojca Ironmonger,
At least you had a good example. I had an ironmonger.
czyli komiksowy pseudonim właśnie Obadiah Stane'a. Finalnie Ezekiel pozwala zabrać Riri jego prototyp biotkaniny, którym Riri chce schować laser, żeby uciąć część peleryny Hooda. Cała miejscówka, w której planują kolejną akcję, ma wykrywacz metalu, dlatego Riri potrzebowała pomocy Ezekiela. Ekipa dostaje się na miejsce szklarni. Riri zostawia swój strój na wieży, ale jej nie ma w środku, kieruje nią Natalie, a ona płynie pod całą placówką, żeby dostać się bezpośrednio do Hooda. Ziomek od szklarni nie jest zaskoczony, gdy widzi Hooda. Oferuje mu pieniądze, bo myśli, że o to właśnie chodzi. Riri, próbując odciąć kawałek peleryny, przypadkowo włącza detektor metali i zamyka wszystkie drzwi w placówce oraz wyłącza dopływ tlenu, podczas gdy reszta ekipy zaczęła już palić rośliny Huntera. Slack komentuje to szybkim
We in danger, girl.
co jest tytułem odcinka. Hood bierze głęboki wdech i skręca kark Hunterowi. Na moment jego oczy praktycznie całe stają się czarne, tak jakby coś go w tamtym momencie opętało i nie był do końca sobą. Riri próbuje uciec, ale trafia na Johna, który zauważa część peleryny, którą Riri ucięła Hoodowi i próbuje ją zabić. Hood ratuje resztę swojej ekipy, a Natalie ratuje Riri, która zostawia Johna na śmierć.
Open the damn door, Riri! Okay.
Wszyscy poza Johnem uciekają, a Riri uświadamia Hooda, że John zginął. Riri w walce z Johnem straciła część biomateriału, którą dostała od Ezekiela, a podarował on ją Riri pod warunkiem, że nie sprawi mu to kłopotów. A myślę, że to się właśnie stanie w kolejnych odcinkach, że ten materiał zostanie powiązany z Ezekielem. Parker mega przeżywa śmierć Johna, bo jak wcześniej mówił, to on się nim zaopiekował, jak był mały.
Więc był z nim od początku, a teraz John zginął tak naprawdę przez niego. A na koniec dostaje on wizję Johna, który umiera, i cień zbroi Riri, więc wie, kto był odpowiedzialny za jego śmierć. Myślę, że w kolejnych odcinkach dostaniemy Ezekiela, który coraz bardziej przekształca swoje ciało, i Hooda, który będzie chciał się zemścić na Riri. W trailerach widzieliśmy też, że Riri ulepsza swoją zbroję w jakiś magiczny sposób, więc to też pewnie będzie tematem kolejnych odcinków. Na pewno zrobię kolejny film z omówieniem szczegółów trzech ostatnich odcinków, więc jeśli nie chcecie tego przegapić, to koniecznie zasubskrybujcie kanał, a jeśli ten filmik wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, bo to naprawdę pomaga. Dzięki.